A teraz, drodzy Państwo, w kawie czy herbacie powiemy o pomysłach na biznes, pomysłach, które y, się sprawdzają, choć pozornie wydawać się mogą e, szalone. W naszym studiu Leszek Melibruda, doktor Leszek Melibruda, psycholog biznesu, oraz Marcin Podobiński, który właśnie teraz prezentuje Państwu ważny element swojego pomysłu na biznes.
I wbrew pozorom, proszę Państwa, to wcale nie jest biznes rowerowy. Za chwileczkę się to wyjaśni. Natomiast, panie doktorze, być może to jest najlepszy przykład na to, że najlepsze pomysły na biznes leżą w ogóle na ulicy.
No bardzo często warto jest rozglądać się, bo rzeczywiście sporo pomysłów takich, które są najprostsze, pojawiają się w głowie w nieoczekiwanych momentach.
Panie Marcinie, zapraszamy pana tutaj
Zapraszamy do nas.
Już idę, biegnę.
do nas i proszę powiedzieć w największym skrócie, jak pan zarabia pieniądze.
Dzień dobry.
Co pan wymyślił?
Z czego pan żyje?
Odprowadzamy samochody naszym klientom, czyli w sytuacji, kiedy klient gdzieś pojechał swoim samochodem i w dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach wypił jakiś alkohol i nie może już wracać tym samochodem, dzwoni,
To znaczy? Mhm.
Dzwoni do... Tak.
dzwoni do nas. No i my przyjeżdżamy na takim składanym elektrycznym rowerze, chowamy go do pokrowca, do bagażnika, zawozimy pod do domu.
A proszę powiedzieć, jak pan wpadł na ten biznes? Czy to było rzeczywiście tak, że y, gdzieś tam na ulicy znalazł pan ten pomysł? Czy droga do tego biznesu, który jak się okazuje się sprawdził, y, była wyboista? Były po drodze jakieś inne nie, nie, pomysły, które nie wyszły?
Znaczy pomysł rzeczywiście znalazłem na drodze, bo siedziałem w samochodzie i czekałem na tatę, który właśnie był w takiej sytuacji. Zadzwonił do mnie, że pojechał do wujka,
Wypił.
wypił, tak, wujek go namówił i chciał wrócić do domu, a rano potrzebował samochód. I yy, tylko że on wtedy potrzebował, żebym wziął drugiego kierowcę, no bo wiadomo, nie, nie dysponowaliśmy jeszcze takim.
A czy nie jest tak, że Polacy trochę obawiają się komuś zupełnie obcemu późnym wieczorem, bo z reguły to jest ta pora, oddać swój samochód y, i kierownicę?
Znaczy o, obawialiśmy się takiego stereotypu, że, że się nie pożycza samochodu. Natomiast jest mocno przesadzony. Po, po dwóch latach już prawie działalności w Krakowie e, można powiedzieć śmiało, że jest to zdecydowanie nieprawda.
Panie Marcinie, biznes kwitnie, rozumiem.
Tak, no rozumiem.
No i właśnie, panie doktorze, no i co?
No tak, ale to, to jest Kraków, ja to rozumiem, że jest taniej po prostu też niż...
Proszę to zinterpretować. Proszę to zinterpretować, ten prosty przypadek, ten przypadek.
No często to jest właśnie taki pomysł, na który właściwie każdy mógłby wpaść, a nie wszyscy go sobie w jakiś sposób wizualizują, tak?
Ale wpada tylko na to taki pan Marcin, tak.
No mówi się, że dobry pomysł to trzy czwarte sukcesu, ale oczywiście ważne są szczegóły. Ważne są szczegóły związane z realizacją, a potem również i no, z konkurencją, być może, że jeszcze nie ma, ale zawsze się może pojawić.
No tak, z prowadzeniem i rozwijaniem biznesu potem dalej. Mhm.
Dokładnie tak, że to jest niesłychanie istotne z prowadzeniem samego biznesu. To znaczy nie Podpadnięcie pod jakieś kłopoty takie organizacyjne, formalne, prawne. To jest również ważne, no bo sam pomysł często w pierwszej fazie może przynosić sukces.
Ale panie doktorze, ale to jest tak, bo często bywa, sam się na tym łapałem, że wpada człowiekowi do głowy jakiś pomysł. Ale sobie mówimy, a dobrze tam, wszystko jedno, nieważne.
Odrzucamy go.
A dopiero potem widzimy, że ktoś robi dokładnie to samo.
Co myśmy chcieli robić, ale my nie uwierzyliśmy w ten pomysł.
Właśnie. Jakoś nie podjęliśmy tej rękawicy.
Ponieważ dobremu pomysłowi musi towarzyszyć również pewnego rodzaju upartość, pewne zdecydowanie i co jeszcze?
No właśnie.
Odwaga, ryzyko podejmowania przypadkowych często tak zwanego łutu szczęścia, wykorzystywania okazji. To jest niesłychanie ważne. Często ludzie mówią, a to nie teraz, a to może
No właśnie.
Potem.
później. Potem się okazuje, że czas ucieka, inni podłapali.
Mhm.
Więc taka wrażliwość na wykorzystanie, że to jest właśnie ten moment i ja tutaj jestem w dobrym czasie.
Panie doktorze, ale no, ktoś nie ma pomysłu, ogląda nas w tej chwili. Czy jest jakiś sposób, żeby na dobry pomysł na biznes wpaść? Jakaś metoda, gdzie szukać tych pomysłów? Czy na przykład e, wiadomo, że to powinno być coś, co my kochamy robić, tak? Coś związanego z naszą pasją.
No dobrze by było, chociaż zwykle ludziom nie przychodzi do głowy, że to, co mogą naprawdę kochać, może z tego być korzyść, że może przynosić pieniądze.
Może.
Warto jest wtedy wykonać takie trzy kroki. Po pierwsze, zastanowić się, co jeszcze mogę robić z tym, co dotąd robiłem.
To jest pierwszy, tak.
Po drugie, co można robić inaczej w związku z tym, co robiłem.
Aha.
I po trzecie, czego nie powinienem robić i poszukać całkowicie czegoś.
Panie Marcinie, ja tak jak patrzę na ten pana pojazd, to myślę sobie, że to jest kolejny biznes. Wie pan? Takie rowery napędzane elektrycznie.
Tak, to jest przyszłość na pewno.
O właśnie. To ja to powiedziałem.
Jak najbardziej.
To może na, może na wspólnika,
Tak.
O, proszę.
może coś.
Podzielimy się zdecydowanie.
A ma pan pomysł, jak dalej rozwijać ten biznes? Chce na przykład pan e, zaproponować tego typu usługi w innych miastach?
Tak, jak najbardziej. No, w najbliższym czasie będziemy się rozwijać na inne miasta Polski. I, i to jest, to jest, to jest przyszłość na razie, żeby przekonać jak największą liczbę osób, żeby, że takie coś się opłaca.
Panie Marcinie, gratulujemy.
Gratuluję.
Naprawdę gratulujemy.
Dziękuję.
Panie doktorze, dziękujemy bardzo za, za wizytę.
Wszystkie te porady.
I
<laughs>
No i proszę Państwa, pomysłów
trzymamy kciuki za wszystkich hodowców.
Po prostu.
życzymy na ten weekend. Trochę więcej czasu, pomyślmy, może nam coś wpadnie do głowy.
A teraz na chwilę rozstajemy się z Państwem. Zapraszamy do oglądania kawy czy herbaty już za kilka minut. A teraz czas na wiadomości.
Mam na imię.